Dzień dobry, dzisiaj mamy święto Trzech Króli, czyli uroczystość Objawienia Pańskiego, więc chciałabym dzisiaj właśnie zatrzymać się na tym temacie. Ale zamiast do książki zajrzymy dzisiaj do homilii wygłoszonej podczas uroczystości Objawienia Pańskiego, która została wygłoszona przez niedawno zmarłego papieża Benedykta szesnastego w dwa tysiące jedenastym roku. Myślę, że to była jedna z ciekawszych homilii, takich refleksji na ten temat, która została wygłoszona przez papieża, który na, myślę, że każdy się z tym zgodzi, że, że to był wybitny teolog naszych czasów. Dlatego dziś chciałabym przypomnieć tą refleksję na temat Trzech Króli i Objawienia Pańskiego. Na początek papież Benedykt zachęca nas do tego, żebyśmy zastanowili się, kim byli ci trzej królowie i co to była za gwiazda. A królowie byli prawdopodobnie uczonymi, badającymi niebo. Nie zaglądali oni jednak w gwiazdy po to, żeby poznać przyszłość. Nie chcieli się wzbogacić, ale szukali czegoś więcej. Papież mówi, że szukali prawdziwego światła, które mogłoby pokazać drogę, jaką należy postępować w życiu. Byli ludźmi przekonanymi o tym, że w stworzeniu istnieje coś, co moglibyśmy nazwać podpisem Boga. Takich słów używa papież. Podpis Boga. I ten podpis człowiek może i nawet powinien starać, starać się odkryć i odczytać. Następnie Benedykt szesnasty zaprasza nas taką, na taką wędrówkę z trzema, z trzema królami po Jerozolimie. Jak zapewne wiecie, z Ewangelii trzej królowie nie idą prosto do Betlejem, tylko zatrzymają się, zatrzymują się w Jerozolimie u króla Heroda. I dla króla Heroda to dziecię, które ma zostać królem, jest zagrożeniem. Może mu odebrać władzę. Papież stawia tutaj dobre pytanie, czy czasem nie jest tak, że my nie chcemy iść za znakami, które wskazują na Boga, bo boimy się, że ten Bóg odbierze nam władzę decydowania o własnym życiu. I papież odpowiada na to w taki sposób, w jaki myślę, że też wielu z nas, chrześcijan, odpowiada na to pytanie. A ja zacytuję za Ratzingerem. Bóg jest wszechmocną miłością, która niczego nie odbiera, nie zagraża. Co więcej, jest jedynym, który jest zdolny dać nam, mo- dać nam możliwość życia w pełni, zaznania prawdziwej radości. Następnie mędrcy spotykają także uczonych, teologów, ekspertów, którzy choć mają wielką wiedzę, nie idą jednak za nią. Tak jest w przypadku i badaczy Pisma Świętego, którzy nie rozpoznają Boga w tym, nie, rozma- nie rozpoznają w tekście Boga, jak i innych uczonych, którzy odkrywając coraz więcej o wszechświecie i o człowieku, próbują nam wmówić, że to wszystko to jest przypadek.
Na koniec dochodzimy do gwiazdy. Dziś uczeni mają wiele pomysłów, jak wyjaśnić to zjawisko w sposób taki naturalistyczny, ale to nie jest najbardziej interesujące oczywiście w naszych rozważaniach, bo Benedykt szesnasty mówi, że istotne jest to, że mędrcy, badając gwiazdy, szukali śladów Boga. Starali się odczytać Jego podpis w stworzeniu. Wiedzieli, że niebiosa głoszą chwałę Boga. To z Psalmu dziewiętnastego. Byli zatem pewni, że Boga można dostrzec także w świecie stworzonym. I to jest właśnie to, co to święto ma nam przypominać. Benedykt szesnasty mówi tak, cytuję. Jesteśmy zachęcani do tego, aby kontemplując stworzony świat, odczytywać w nim to, co głębokie, mądrość Stwórcy, niewyczerpaną fantazję Boga, Jego nieskończoną miłość do nas. Nie powinniśmy pozwalać, by nasz umysł ograniczyły teorie, które dochodzą zawsze tylko do pewnego punktu, a które, jeśli się dobrze przyjrzeć, nie są bynajmniej konkurencją dla wiary, lecz nie są w stanie wyjaśnić ostatecznego sensu rzeczywistości. W pięknie świata, w jego tajemnicy, w jego wielkości i w jego racjonalności nie możemy nie odczytać wiecznej racjonalności i nie możemy nie dać się jej poprowadzić aż do jedynego Boga, Stwórcy nieba i ziemi. Koniec cytatu. Bardzo, myślę, współczesna myśl, mimo że sprzed ponad dziesięciu lat. Także słuchajmy papieża Ratzingera. Zapraszamy do lektury też, myślę, że jego prac, jego artykułów, jego tekstów są naprawdę bardzo mądre, co myślę widać po tym krótkim fragmencie. Objawieniu, o objawieniu pańskim, o Trzech Królach mówiła jak zwykle Małgorzata Madej.